Halo, halo! Posłuchaj podcastu Historia Poszukaj. Wybieramy najciekawsze tematy, tropimy losy niezwykłych bohaterów i bohaterek, sięgamy po fascynujące źródła historyczne. To co, gotowi? Przejdźmy więc do historii. Okropne. Nagroda Nobla, pieniądze, sława wszechświatowa i człowiek, który bez zmęczenia wielkiego nie potrafi się rozebrać. To istna ironia życia. Te słowa wypowiedział Władysław Reymont, laureat Literackiej Nagrody Nobla. Mały Władysław nie był typem potulnego dziecka. Przeciwnie, ten żywiołowy, młody człowiek posiadający szereg talentów nie pozwalał ująć się w karby. Surowy ojciec chciał go wykształcić na organistę i zapędzał do gry na fortepianie. Chłopak wolał jednak czytać książki i błąkać się po lasach. Ostatecznie musiał wyjechać do Warszawy i uczyć się krawiectwa u swojego szwagra. Zaczął tam pisać wiersze i pierwsze poematy. Mnie być w terminie. Mnie krawiectwo w głowie. Mnie, co ma dusza klasyczna w połowie. I oni by mnie krawczykiem może nazwać chcieli. Mnie. Czy ci ludzie znów nie zidiocieli? W 1884 roku przyłączył się do wędrownej trupy teatralnej. Po kilku latach zatrudnił się na kolei warszawsko-wiedeńskiej. Pracował na stacjach w Rogowie i Krosnowie. Cały czas tworzył. Pisał opowiadania, artykuły, nowele. Z powodu wyczerpania, prawdopodobnie pracował codziennie po 17 godzin, i niedożywienia zachorował w 1892 roku na zapalenie kiszek. Rok później porzucił kolej i przeniósł się do Warszawy. Prowadził nadal bardzo oszczędne życie. Gdy nie mógł pracować w wynajętym pokoju, ponieważ dzielił go z trzema mężczyznami, udawał się do katedry świętego Jana i tam pisał. Jego twórczość ukazywała się m.in. w Głosie, Tygodniku Ilustrowanym i Wędrowcu. Powieść Chłopi powstawała kilka lat. Niedługo przed terminem druku Reymont zdecydował się wprowadzić poprawki. Zniszczył wtedy większość pracy i w rezultacie napisał dzieło od nowa. Pogrążał się w świecie swoich bohaterów. Unikał znajomych, narzucił sobie niezwykłą dyscyplinę, pisał codziennie od 9 do 1, a czasem i całe po obiedzie. Żona pisarza martwiła się jego mizernym wyglądem, a lekarz doszukiwał się nawet ataku epilepsji. Reymont zaś przyznał, że 3 dni z rzędu tańczył na weselu.
Oczywiście w wyobraźni. Chłopi zaczęli ukazywać się w odcinkach w Tygodniku Ilustrowanym w 1902 roku. Powieść zachwyciła krytykę i czytelników. W 1918 roku Akademia Umiejętności zgłosiła kandydaturę Reymonta do Nagrody Nobla. 6 lat później, w 1924 roku, Akademia Szwedzka ogłosiła przyznanie literackiej Nagrody Nobla autorowi Chłopów. Wielki sukces został przyjęty z euforią w kraju, który kilka lat wcześniej odzyskał niepodległość. Hołd pisarzowi składali przedstawiciele władz i wszystkich grup społecznych, zwłaszcza chłopów. Czy myślisz, że Reymontowi udało się odebrać nagrodę? Dowiesz się tego na portalu Historia Poszukaj z artykułu Ewy Olkuśnik pod tytułem Rozdyndałem się do głębi. Nagroda Nobla dla Władysława Reymonta.
Historia. Poszukaj.